Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam na barszcz zabielany, a składniki, jakich będziesz potrzebował, ja również, to botwinka, włoszczyzna, czyli marchewka, seler, pietruszka, por, cebula, czosnek, kapusta, koperek, cebula. Do tego rzeczy suche, czyli cukier, sól, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, majeranek, woda, śmietana i sok z buraka. Najważniejsze jest, aby wstawić wodę, czyli wstawiamy wodę i myjemy wszystkie warzywa. Czyli koperek sobie oberwałem, końcówki nie wyrzucam, tylko sobie już wrzucę do naszego wywaru warzywnego. Tutaj jest obrana botwina, kapusta, seler, czosnek. Czosnku użyjemy w tą stronę. Kapustę przekroimy na pół. Również. Do tego seler, czyli kroimy również na kawałki i wrzucamy. Słuchajcie, z bulionem warzywnym chodzi o to, że on nie musi się długo gotować. Wystarczy, żeby się zagotował, pogotował około 5-6 minut i wyłączyć. Naprawdę warzywa dojdą i będą twardawe, ale smak warzyw pozostanie. Por, do tego marchewka, pietruszka, liść laurowy, ziele angielskie. Hop. I zakrywamy, czekamy, aż się zagotuje. W międzyczasie zetrzemy botwinę, rękawiczka. Najważniejsze, żeby nie było czerwonych rąk. W telewizji to będzie nieelegancko wyglądało, więc założymy rękawiczkę i zetrę botwinę. Słuchajcie, w międzyczasie ja zawsze robię tak, że cebulę kroję sobie na pół i czekam, aż się przypali. Smak, aromat. Do tego trzeba, pamiętajcie, wstawić wodę i ugotować jajko na twardo. Ścieramy. I słuchajcie, ostatnia, najmniejsza sztunia. Zawsze sobie małe zostawiam na koniec, bo wtedy najszybciej się praca kończy. Okej, dobra. Dajemy to wszystko, przerzucamy. Słuchajcie, jeżeli jest starte warzywo, naprawdę nie potrzebuje dużo czasu, aby się musiało ugotować. Liście bierzemy w ten sposób.
Składamy sobie i tak naprawdę nie trzeba się patrzeć na palce, tylko wiesz, że to wszystko idealnie będzie szło. Kroimy jeszcze jedną botwinę i czekamy, aż warzywa się zagotują. I naprawdę nie trzeba. Zobaczcie, wszystko idzie równiusieńko. Bulion już jest gotowy, czyli przekładam wszystkie rzeczy do miski i następnie dodajemy buraki. Tak naprawdę wszystko już mamy. Do tego dodajemy buraki. I teraz przyprawimy solą, pieprzem i cukrem. Czyli dajemy sól, spokojnie jedna łyżka, do tego majeranek, szczypta pieprzu i łyżka cukru. Czekamy, aż wszystko się zagotuje. Czyli tak naprawdę bulion warzywny gotowaliśmy 25 minut. Teraz wrzucamy tartego buraka, czyli około 2 minut. Następnie sok z cytryny i liście botwiny. Słuchajcie, wystarczy, żeby to się tak naprawdę tylko zagotowało. Do tego cytryna, aby burak nie stracił nam koloru. Koniecznie sok z buraka. Jak ktoś nie lubi pić, to proponuję w zupie. I do tego naszą liście botwiny. Kolejną czynność, którą wykonamy, to zabielimy sobie zupę. Czyli dodajemy śmietanę, wlejemy delikatnie, dolewamy teraz, nie zważy nam się i zalewamy wszystko. Słuchajcie, pamiętajcie, jajka ugotować na twardo i obrać. Szykujemy talerz i danie praktycznie mamy gotowe. Trzeba jeszcze spróbować, czy na pewno wszystko jest i wszystko się zgadza w smaku.
Pieprzny jest, słodki jest, kwaśny jest. Słonawe też jest, jakby ktoś chciał bardziej słone, to może sobie dosolić. Dla mnie ok. I teraz słuchajcie, po prostu przelewamy. O, wsadzimy tak. Teraz dodamy jajko ugotowane. Jak jest zimne, to trzeba wcześniej wsadzić, aby nam się delikatnie zagrzało. I następnie zakrywamy naszą botwiną. Do tego jeszcze świeży, cięty koper. Więcej przepisów znajdziecie na kanale YouTube Na Szlaku Smaku lub na ulotkach w Polomarkecie. Zapraszam. Cześć.